Pierwsza edycja imprezy y, narodziła się niejako na marginesie obchodów trzydziestej rocznicy powstania y, Toruńskiego Oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Y, Ta pierwsza edycja skupiała wydawców z terenu głównie Kaszub i Pomorza. Książki wówczas prezentowane były to książki pisane po kaszubsku lub dotyczące tematyki kaszubskiej, ewentualnie pomorskiej. I poszerzyliśmy zakres kiermaszu o książki dotyczące całego Pomorza. Nie zawężaliśmy się na tematyce kaszubskiej, tylko poszerzyliśmy ją.
Grono wystawców, ja pozwolę sobie przeczytać, wymienić wszystkie, wszystkich: Fundacja Okolice Kultury, Wydawnictwo Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, Towarzystwo Miłośników Torunia, Towarzystwo Naukowe w Toruniu, Muzeum Etnograficzne imienia Marii Znamierowskiej-Kliferowej w Toruniu, Toruński Antykwariat Księgarni, Księgarski, Oficyna Wydawnicza Redman z Dąbrówna, Wydawnictwo Naukowe U M K, Miejska Biblioteka Publiczna w Tczewie, Instytut Pamięci Narodowej, Muzeum Okręgowe w Toruniu, Stowarzyszenie Oświatowców Polski Oświatowiec w Toruniu, Fundacja Generał Elżbiety Zawackiej, Wydawnictwo Adam Marszałek, Wydawnictwo Daniel Strzykowski, Wydawnictwo Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego i Wydawnictwo Patria Media Adam Chmielecki. To całkiem bogata lista wystawców, tematyka podobna, ale jednak oferta bardzo różnorodna.
Wszystkie książki tu prezentowane dotyczą nie tylko oczywiście historii, ogólnie tutaj rozumianej kultury na terenie Pomorza, województwa kujawsko-pomorskiego, Warmii, Mazur, czyli w zasadzie cała Polska Północna wchodzi tutaj.
Generalna Dyrekcja Lasów Państwowych, regionalna.